Witajcie bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis i transmituję na żywo rozmowy z cyklu z, z uśmiechem przez życie. I zapraszam Was bardzo serdecznie do, do tych rozmów. Dziś transmituję, jak widzicie, z innego miejsca, czyli z mojego gabinetu. A więc nie mam pewnych e, książeczek, ale już tam sobie coś zostawiłam, żebyśmy e, mogli sobie tutaj coś e, przesłania mam, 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 trochę inne, bo ja, jak wam mówiłam, zakupiłam trochę. Witaj, Sylwuniu, witaj, miło Cię widzieć. E, I zacznę od, wyciągnęłam anioła, anioła, anioł stróż młodości i przeczytam Wam za to z książeczki o anioł stróż młodości. Jego przesłanie brzmi: dzieląc, dzieląc się zapałem, humorem i radością, ochraniam i szanuję swojego młodzieńczego ducha. Anioł stróż młodości, którego łuk, strzały i praca symbolizują siłę fizyczną. Jest pełen witalnej energii i młodzieńczego entuzjazmu. Energia młodości jest pozytywna i chętna do zabawy, a anioł ten potwierdza, że te jakości dominują w młodzieńczym etapie naszego życia. Jest i Gabriela, jest i Małgorzata Nasty. Anielskie Królestwo, anioł nieba formy, niebia, niebiańskie zadania, ochronna opieka nad tym wszystkim, co w nas młodzieńcze, dary dla ziemi, pomaga radować się młodym duchem, wzmacnia i chroni witalność, wspiera to, co w nas młodzieńcze. Ten anioł jest nie tylko przewodnikiem i opiekunem młodych ludzi, ale także ma baczenie na to, co młodzieńcze w każdym z nas. Jest to do przewidzenia, że zarówno ludzie, jak i projekty są w młodości omylne. Dlatego zostały stworzone w celu zaciekawiania i doświadczania. Potrzebujemy przestrzeni w naszym życiu, w którym nie zawsze czynimy właściwie. Anioł ten daje nam możliwość poczuć, że popełnianie błędów jest bezpieczne, pomaga indywidualnie i w grupie odkryć właściwą drogę wykonywania czegoś, patrzenia ponad tym procesem, chronić witalność ducha i entuzjazm serca.
Także to jest, o jest i Anna. Witajcie kochani, witajcie, zaraz wyciągnę przesłania, ale na początek Wam powiem dobrą nowinę, szczególnie dla Sylwuni albo dla tych, którzy się zadecydują. Miałam dzisiaj nagranie z Anią Głowacz. No, ogólnie bardzo ciekawe informacje. O, witaj, Elda. I zapytałam Ani Sylwuniu o naszą konferencję, bo ja wciąż miałam to poczucie, że na tej konferencji wydarzy się coś ważnego, ale dobrego. Dobrego, ponieważ patrząc na listę prelegentów, bardzo wysokie wibracje i ludzie, którzy kupują bilety i dzwonią do mnie, oni również są świadomi. Więc ja, jak prowadziłam rozmowy z tymi prelegentami, takie zajawki, to każdy mówi, aż mam ciary, już, już nie mogę się doczekać. I zapytałam Ani, żeby weszła w przestrzeń i zobaczyła właśnie na tą naszą konferencję. Także tak jak powiedziałam, ona powiedziała, no ci, co będą na tej konferencji, żółte światło będzie, ja jutro dam premierę, będziecie mogli posłuchać. W każdym razie, ja to mówiłam Sylwuniu, może pamiętacie, że tam ten, kto jeszcze boksuje albo potrzebuje kropki nad i, ten ją dostanie na tej konferencji, w tych wibracjach. No i Ania patrzyła właśnie, że potężne energie będą też transformacyjne. Także ci, którzy będą na konferencji, zachęcam Was jeszcze, możecie kupić bilet. Do piętnastego maja macie cenę jeszcze promocyjną i jeszcze mam kilka pokoi w hotelu blisko bardzo imprezy, siedemdziesiąt metrów, bo z tego co wiem, to nie bardzo już noclegi w Bolesławcu są. Także kto jeszcze się zdecyduje i zechce być na tym bardzo ważnym wydarzeniu, bardzo, to Was serdecznie zapraszam. To Ania powiedziała tak, że w promieniu sto pięćdziesiąt kilometrów, ale sto pięćdziesiąt to jest, wiecie, do Opola, bo to jest za Wrocław od Bolesławca, powiedzmy, do Niemiec, bo ja mam czterdzieści kilometrów do Niemiec, czyli w każdą stronę w promieniu sto pięćdziesiąt kilometrów odczują ludzie te zmiany najsilniej. Zmiany oczywiście pozytywne. Także wiecie, mam już takie, już się nie mogę doczekać, nie mogę się doczekać tej pięknej imprezy, ale też i, i, i tego wieczoru integracyjnego, bo przyjdzie nam usiąść z tymi wszystkimi prelegentami cudownymi, z którymi będzie można sobie usiąść, porozmawiać, może zadać pytanie.
Też pobawić się, bo my się bawimy wspólnie. To nie jest tak, że są stoliki i każdy siedzi oddzielnie. Nie, my się bawimy razem. Kto był, to wie. Także jestem dziś tak pozytywnie, nie, jakoś takie słowo, wiecie, nakręcona to nie po mojemu, ale tak naładowana pozytywnie, bo ta audycja z Anią Głowacz, którą nagrałam, nagrałam również z Adrianem Porada, jak skomunikować się z duszą. Bardzo ciekawa audycja, będziecie mieli co oglądać, bo pewnie każdy jest ciekawy, jak to skomunikować się z tą duszą, bo są różne opcje na temat, czym jest dusza, co to jest, gdzie to jest i tak dalej. No i nagrałam też o najsilniejszym antyoksydancie glutationie z Krzysztofem, także będą te trzy. No i jutro mam kolejne nagrania, więc mam dla Was porcję bardzo ciekawych informacji. I to tak na początek tą radością się dzielę, że to już siódmego maja. Też chciałam się z Wami podzielić radością, że pojadę na spotkanie wynalazcy butelki do wodorowania, o której mówimy, Nanonina, przyjedzie z Portugalii. To jest takie kameralne spotkanie. Jest jeden dzień, jedna część taka wipowska, jak to Ania nazywa, czyli przy stolikach będziemy tak wieczorowo, kameralnie z wynalazcą tej cudownej butelki, o której my rozmawiamy. Jutro o dziesiątej jest na żywo z Anią trzecia część, pytania i odpowiedzi o tej butelce, o tym cudzie właściwie, bo to, słuchajcie, to brakuje słów, co się odkrywa, bo ta butelka to jest jedyna w świecie. Ja wiem, że jest to butelek full do wodorowania. Miałam pytania, dlaczego, czym ona się różni od tej za czterysta, sześćset czy tysiąc dwieście. Bardzo wieloma rzeczami się różni. Jeżeli chcecie zadać jutro o dziesiątej rano Ani na żywo pytanie, to możecie to zrobić. Także chciałam Wam powiedzieć, że tak, najpierw nie chciałam jechać. Mówię, nie, mnie to już nie rajcuje, ja to już byłam i na scenach, i tu to. Nie jestem zainteresowana już. Mm-mm. Ja miałam rezerwację nad morzem. Ja jako stały klient ma, miałam pięćset złotych do wykorzystania albo na pobyt, albo na jakieś tam e, zabiegi czy coś. No i miałam tą rezerwację, wszystko miałam przygotowane. No oczywiście e, obudziłam się rano i głos z mojego środka powiedział: lider nie pojedzie, to jaki ty dajesz przykład ludziom, którzy są z tobą?
Za telefon zadzwoniłam tam, gdzie zarezerwowałam nad morzem. No niestety już te dni policzone, że tracę pięćdziesiąt procent, ale, ale to wszystko nie jest takie istotne, wiecie, to zaczęła rosnąć taka ekscytacja. Ja mam taką Ewelkę z Holandii, to to jest w, w ogóle gigant, bo Ania pyta, mo, może kogoś chcesz jeszcze wziąć, nie? Ze sobą, tak wiecie, kto, kto, kto taki aktywny jest. No i Ewelki zapytałam z Holandii, o no jadę, więc już jej nocleg też załatwiłam. Wszystko, słuchajcie, to było to, co jest dla was dobre, to płynie. Płynie. Wszystko. No i tam Ani koleżanka miała jechać z Holandii, ale Ewelina mówi, ja mogę swoim autem jechać. Ona ma tysiąc dwieście kilometrów z Holandii i ona jedzie. Ona jest tak podekscytowana tą, bo ona ma tą butelkę, ale ona ma działalność i ona w swoim domu ma te kapsuły do wodorowania, te takie do nosa, inhalacje wodorowe, ale jak poczuła tą butelkę, to, to mówi, absolutnie nie, nie porównuje się, nie? Także ona jedzie na, na to spotkanie. Więc to, to są takie, dzielę się z wami tym, że może zapytam tak, ilu z was zrezygnowałoby z pobytu nad morzem, opłaconego w połowie tracąc, na rzecz tego, żeby pojechać, dowiedzieć się nowych informacji i przywieźć to do ludzi, którzy są w grupie, bo nas już jest ma taka grupka tych butelkowych dziewczyn, które tak, no, są na razie same kobiety. I Ela kochana, dzisiaj widzę, że jej nie ma, bo dzwoniła, ja miałam nagrania, ale mówi już z Patrycją to przeszła, bo to wiecie, pierwsze poskładać tam, jak to ją wyczyścić wodą z cytryną, nie? Tak, tą membranę z tego wszystkiego, także to jest takie, no, taki fajny moment, nie? W każdym razie ilu z was zrezygnowałoby z tego na rzecz tego, żeby pojechać i przywieźć nowe informacje ludziom? Napiszcie tak, jak tu jesteście. Kto z was zrezygnowałby z pobytu nad morzem zaplanowanym wcześniej, zarezerwowanym, zaliczka opłacona, wszystko. Kto z was tak uczciwie by zrezygnował z tego na rzecz tego, żeby przywieźć nowe, bezpośrednie informacje dla ludzi, którzy mi zaufali. Dla ludzi. Małgorzata Nasty pisze, ja pięknie, brawo, gratulacje. Gratulacje. To jest właśnie postawa, nie? Że jeżeli ludzie zaufali i kupili tą butelkę, nie? No to ja Ja czuję się tu w obowiązku przywozić nowe informacje albo przynosić, bo ja mam grupę na WhatsAppie z tymi ludźmi i ja im podaję informacje, jakie tylko dostaję nowe. I, i tu chciałam wam pokazać to, jak mądrość działa. Umysł mówi, nie, ja nie będę, bo ja wiem, że mam tam dwudziestego piątego już być nad morzem, a nie tam będę jechała gdzieś do Warszawy. To naprawdę, ja buntowałam, znaczy buntowałam się, broniłam się absolutnie, że ja nie. I prześpisz się, umysł ucichnie w nocy. Sylwunia pisze, ja też bym zrezygnowała, dziękuję ci bardzo, cieszę się, cieszę się, że jesteś na mojej drodze. Pięknie. To jest, wiecie, jak ktoś masz w duchu ważne, bo jak ktoś ci zaufa, bo dziś o zaufanie trudno, zgodzicie się ze mną. Każdy tam coś pitoli. <laughs> Sorry za, za kolokwialność, ale tak, no, każdy tam coś, wiecie, po swojemu. I to nie był mój umysł, to nie byłam ja. Przez noc umysł się wyciszył i mądrość rano przemówiła. Bo kiedy się obudziłam, to te słowa były z mojej mądrości. To jak to lider nie pojedzie? Jaki to przykład? I Becia pisze, jestem zainteresowana, to, gdzie ją zna-. U mnie znajdziesz informacje wszystkie i dołączę cię do mojej cudownej grupy na WhatsAppie. Mam bardzo fajne dziewczyny, cudowne rzeczy, cudowne doświadczenia mamy z tą, z tą butelką. Wiecie, ona przede wszystkim nawadnia, natlenia, bo my pijemy, pijemy, pijemy tą wodę, ale tak naprawdę wielu ludzi się przewadnia. Wiecie, o co chodzi. I, i potem mówi, że im tam po trzy litry piją, brzuchu im się przelewa, to nie chodzi o to. Ja piję sześć siedem szklanek, ponieważ tam jest koloroterapia, więc ja za każdą szklanką, którą wodoruję dla siebie, żeby wypić, inną czakrę zasilam. Jest też słoneczko, zasilam witaminę D trzy, energią, no i ile, i takim, i takim relaksem i ciszą, nie? Także Małgosiu, napisz do mnie, bo tutaj, wiesz, nie będę takiej więcej już e, prywaty robić, żeby tam ludzie mi nie zarzucili, ja się z wami tylko podzieliłam. Napisz do mnie, na, na, pewnie, pewnie macie mój e-mail, albo zadzwonić.
Gabinet terapii po drugim i kropka naturalnych małpa w p kropka p l. To jest mój e-mail. Tutaj na kanale znajdziecie dwie rozmowy z Anią. Pierwsza jest o wodorowaniu. Dlaczego ta butelka, dlaczego właśnie ta butelka? Znajdziecie dwie audycje z Anią Sergiel. Wysłuchajcie te audycje, bo do mnie nawet emeryt siedemdziesięcioletni zadzwonił i on to wysłuchał i mówi, ja poczekam na emeryturę i do pani zadzwonię, że on chce sobie kupić. Już wiecie, ludzie, bo to jest pomocne w dolegliwościach, w różnych chorobach, bo, bo trzeba przeżużlować to wszystko, nie, co mamy. Dobra, kochani, to teraz tak, pierwsza była Sylwunia, jak dobrze pamiętam, więc wyciągamy przesłanie dla Sylwuni. Mamy kartę mocy. Sylwia Katarzyna Domagalska. Spontaniczność otwiera mnie na cuda życia. Pięknie. I teraz runa dla Sylwuni. Run, runa Odala. Posiadłość rodzinna, odziedziczona posiadłość, ziemia uprawna, ojczyzna, ostoja, miejsce bezpieczne, ogólny dobrobyt, zakorzenienie, obwarowanie, prawo i wolność, rodzina, własne miejsce w życiu i miejsce w rodzinie. Myślę, że tu trzeba sobie dopowiedzieć przesłanie anielskie dla Sylwuni. Anioł Książę Wschodu. Jego przesłanie brzmi: oczyszczam umysł, potwierdzając własną wartość i konsekwentnie wybierając miłość. I teraz inspiracja, tego dawno nie było, Ewy Foley. Wszystkie moje marzenia spełniają się. Czy trzeba lepiej, Sylwuniu? I iluminacja, bo Ewy Foley mam pomarań- fioletowe takie i różowe. Inspiracje i iluminacje. Gdybyś mogła wybrać model idealnego życia, czy wybrałabyś to życie, które masz? To jest dla ciebie, Sylwuniu. Oto jest pytanie. I jest nasza Gabriela. I te Gabrysiu. O, jakiś czas cię chyba nie było. I Anny nie było. I Eli Daw nie było.
I Małgosi, Nasty nie było, i Beatki też nie było. No, dziś jest, jesteście te cudowne istoty, których już jakiś czas nie było. To jest w moim gabinecie, tak sobie na oknie przyozdobiłam trochę, żeby nie było tak całkiem biało, bo ściany tutaj są białe. Więc tak na oknie sobie zrobiłam taką ozdobę. Tu taka kula mi e, biała świeci. No i tak sobie <laughs> siedzę, Gabrysiu. Moja intuicja codziennie staje się silniejsza, a ja coraz wyraźniej usłyszę i coraz bardziej jej ufam. Pięknie. Przesłanie anielskie dla Ciebie, Gabrysiu. Archanioł Rafael przyjrzy się zdrowiu. Archanioł Rafael, jak przychodzi, to, to on mówi o, no, bo to jest patron uzdrowicieli, uzdrawiania zdrowia. Jego przesłanie brzmi: jestem wzmocniony i uzdrowiony mocą Bożej miłości. I inspiracja Ewy Folej dla Gabrysi. Robię bez robienia i wszystko jest zrobione. I iluminacja, to jest ta fioletowa iluminacja dla Gabrysi. Twoje przekonania to twoja rzeczywistość. Jeżeli nie podoba ci się rzeczywistość, którą widzisz, zmień przekonania. I słowa mocy dla ciebie, Gabrysiu. Całkowite i bezwarunkowe przebaczenie czyni mnie wolną. Oj, to by się chyba udało drugi raz, ale tak musiało być. Gabrysia miała dwa razy kartę mocy, widocznie tu o zdrówku Rafael się upomina, więc coś tu jest na rzeczy. I Małgorzata Nasty, słowa mocy. Ufam procesowi przemiany, w którym teraz jestem. I przesłanie anielskie. Anioł mądrości. Jego przesłanie brzmi: mądrość pochodzi z głębin mojego doświadczenia. I inspiracja Ewy Wolej dla Małgosi. Są we mnie odpowiedzi na wszystkie pytania. I iluminacja Ewy Wolej dla Małgosi. Skoro już wiesz, że to ty odpowiadasz za swoje życie, co zamierzasz z tym zrobić? Oto jest pytanie. I teraz jest Anna.
Dla Anny słowa mocy. Przeszłość jest za mną. Teraz otwieram się na szczęście i nową, lepszą przyszłość. Przesłanie anielskie dla Anny. Anioł stróż dzieci, czczę tkwiące we mnie drogocenne dziecko, podtrzymuje i pielęgnuje wszelkie nowe początki. I inspiracja Ewy Foley dla Ciebie, Aniu. Jestem otwartym kanałem dla mądrości wszechświata. Pięknie. I iluminacja Ewy Foley dla Ciebie, Aniu. Jeżeli nie teraz, to kiedy? Jeżeli nie Ty, to kto? I teraz nasza Elida. Witaj miło, witaj, witaj, witaj. Przez y, słowa mocy dla Elida. Zostawiam przeszłość za sobą. Mam pewność, że przyszłość jest jasna i dobra. Pozwalam sobie odpocząć w spokojnym i bezpiecznym tu i teraz. I teraz jest iluminacja Ewy Foley. Bądź dumna i zadowolona z tego, co robisz. I inspiracja dla Elida. Mam ważną rolę do spełnienia w życiu mojej planety. Bardzo ładne przesłanie. I przesłanie anielskie dla Ciebie. Anioł stróż rozwoju duchowego. Jego przesłanie brzmi: staję się duchowy, po prostu stając się sobą. I teraz jest Beatka nasza Wiklak. Beaciu, słowa mocy dla Ciebie. Właśnie teraz projektuję swoje wspaniałe, radosne życie, którego pragnę i które jest moim prawem. I inspiracja Ewy Foley dla Beatki. Jestem czysta, jestem witalna, jestem silna. I iluminacja Ewy Foley dla Beatki. Masz swojego anioła stróża. Działaj rozważnie pod jego przewodnictwem. I przesłanie anielskie.
Anioł Książę Północy. Jego przesłanie brzmi: czczę swoją niepowtarzalność z radością i wdzięcznością. Beatka pisze super. Ania. A Gabrysia pisze, tak dawno nie byłam, cieszę się, że dzisiaj się udało. No ja też się cieszę, bo to tak jakiś czas was nie było. Jakoś się tak zżywa, zżywamy, będąc tutaj, prawda? Na, na tym. E, e, Ania pisze, dziękuję. O, robię bez robienia. To jest słynna chińska buwei, nie? Czyli robię bez robienia. E, Małgosia pisze, śle, ślicz, ślicznie się uśmiechnęłaś jak taki mały chochlik, który wiedział. No tak, no tak, tak kochani. E, dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Ja, tak jak powiedziałam, przyszłam do mojego gabinetu po wodę ze studni, bo ja, to, ta butelka do wodorowania wody albo źródlaną wodę nisko mineralizowaną i ona ma siedem osiem lat membrana żywotności, gdzie ta za tysiąc dwieście koleżanka mi powiedziała, że no ona ma na dwa lata. To tak o czasie mi powiedziała, że tak powiem, nie? Także to jest, od, kiedyś się dba, więc ja mam tą wodę źródlaną ze studni już do zielonek wcześniej prosiłam, żeby mi duszek przywoził i, i mi przywozi, a teraz ja mam jeszcze do butelki, także wiecie, jak jest zadbana woda. No co wam powiem, no być nawodnionym to mieć jaśniejszy umysł, być w ogóle takim, no takim fajnym, no i fajne rozmowy prowadzę. Cieszę się, że będę mogła wam podać te premiery tych nowych moich rozmów, bo naprawdę są ciekawe. Będę, Małgosia pisze, że trafię <laughs> dychę, a to okej. Okay. Cieszę się, że będę mogła właśnie Wam podać te cudowne audycje. No jeszcze Ania Taran ma mi podać jakiś temat, pomyśli. Także będzie sporo nowy, nowości, że tak powiem. Będą też nowe, ojej, przepraszam, będą też nowe, nowe istoty, które u mnie jeszcze nie były. Pewnie będzie niespodzianką. Przytulam Was ciepło z mojego gabinetu, jak powiedziałam, na ulicy Zgorzeleckiej czterdzieści sześć. Zobaczymy, czy mam baner, to, to Wam mm, puszczę.
Studio Odnowy, ja podałam tutaj i na tym banerze jest wcześniejsza nazwa, bo jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jakoś tak to studio jednak może kojarzyć się albo z jakimś, wiecie, spa, albo z czymś, więc wróciłam do tradycyjnej nazwy. Jest to Gabinet Terapii Naturalnych w Bolesławcu. Mieści się na ulicy Zgorzeleckiej czterdzieści sześć. Tu, gdzie jestem, zapraszam Was na żywo, jeżeli chcecie ze mną się skontaktować na żywo, jeżeli chcecie sesję na żywo, możecie również, jeżeli chcecie konsultacji, jeżeli chodzi o mm, detoksy, odrobaczania i tak dalej, także, także możecie przybyć i możemy, mogę Was poprowadzić w tym. Prowadzę w każdy poniedziałek online detoksy jednodniowe i pięć dni przed pełnią, przed pełnią zaczynam pięciodniowy detoks i zwykle wytrzymuję więcej. Pierwszy detoks był szesnaście dni, a ten poprzedni detoks był dwadzieścia jeden dni, no a kolejny będę chciała, żeby był dłużej. A więc dziękuję serdecznie za uwagę, dziękuję, że byliście ze mną, przytulam mocno i do następnego razu. Pa, pa. Czyli w piątek.